Dzień dobry widzowie, dzisiaj spróbujemy nagrać odcinek z takich wyścigów, w którym jest myszka Miki. O, X-em się skacze, nie, kwadratem się skacze. No więc sobie jedziemy. O, można tak przyspieszyć. A tu trzeba jechać, okej. Dobra, jedziemy sobie. Uuu. Uuu. Okej. Na drugim miejscu jesteśmy, a nie, na trzecim. Okej. Sobie jedziemy. Okej. Nie za dobrze. Okej. O Jezu, jak ich wyprzedziliśmy dobrze. Pierwsi? Tak, pierwsi, ale jest finałowa runda. Finałowa, ale on jedzie. Teraz się boję. Wow! Wzięliśmy dopalacza i szybko jedziemy. Uuu. Drugi teraz. Uhu! Szybciej jedziemy. Uhu! Uhu! Uuu, szybko jedziemy. Uhu! A tu musimy. Papa Hex, mnie wyprzedzi. Uuu, ale mnie wyprzedził. Dobra. Dobra, jesteśmy. O nie, ktoś na mnie chyba. Na mnie czy? O, jesteśmy pierwsi. Na szczęście jesteśmy daleko od przeciwnika. Wygraliśmy! Wygraliśmy, mamy pierwsze miejsce. Wygraliśmy, mamy pierwsze miejsce. Wygraliśmy, mamy pierwsze miejsce. Wygraliśmy, mamy pierwsze miejsce. Ale fajnie. Okej. Okej, bardzo fajnie. Dobrze. Odbierzemy nagrodę. Albo dobra. O, zigzag.
Mickey Mouse, at your service.
Zrobimy jeszcze ten wyścig, jakiś nowy zigzag. Ciekawy. Interesuje mnie, co w nim będzie. Jak będzie wyglądał. Jak się będzie w nim ścigał. Dobrze czy źle? Zobaczymy już za małą chwilkę. Już za małą chwilkę wygramy wyścig. Ale Ale tak
I'll see you at the finish line
Tak jak lubię myszkę Miki, bo ja jestem myszką Miki. Jedziemy. Dobra, jesteśmy, jedziemy sobie. Brum, brum. Jesteśmy pierwsi. O nie. Hmm. To zaraz kogoś rozwalę. Czwarte miejsce. To, tak to nie może być wyglądać. O, my mamy być pierwsi. Hop. Uhu. Uuu. A, to ja się w tym ścigałem w wyścigu. Albo i nie, nie ścigałem. To jest tak. Co, piąty z szóstych? Dobra. O, szybko idziemy. O, otworzyły się drzwi. Co jest? Jak oni szybcy? Nie. Juhu. Uuu. Co jest, jaki wolny ja jestem. Mm. To skakanie po wodzie. Skakanie robi tak, że jestem wolniejszy, ale szybszy. O, finałowa już runda? Już tak szybko. O! Te trójkąty można tak szybciej jechać. Wow, to jest... Ojeju. Ktoś mnie walnął, jakiś dziadyga walnął. Szybko. Szybko trzeba jej dogonić. O, jest. Wow! O, to... O, la, kogoś walnąłem. O, walnąłem. Walnąłem, ale nie zdążyłem go wyprzedzić. Nie zdążyłem wyprzedzić. Uj, o, jestem drugi. <laughs> Kiedy meta? Wow. Jo, jeszcze nie ma mety, ale jest blisko do mety. O, to nie. Ja chcę być drugi, ja chcę być pierwszy. Pierwszy? Tak, pierwszy. Nie mam do, do, dodatkowego doładowania, muszę szybko jechać. O, jesteśmy na szczęście daleko od przeciwników, ale mnie doganiają. Jest! Pierwsze miejsce! Tak, udało nam się. Udało się! Udało się! Juhu! Dobra, teraz zrobimy trzeci wyścig. Znaczy ostatni wyścig, czyli trzeci. I można odebrać nagrody. Uhu. I teraz jedziemy. O, kolejna nagroda. O, diamont.
Jej, tak.
Mickey Mouse, at your service.
I ten ścigam się. Is. Dobra, ścigam się jeszcze raz. O, bo tutaj też można odebrać nagrody.
Oh, gee. <laughs>
Okej. Co to znaczy is? Hmm, nie wiem. Ścigam się jeszcze raz w tym trzecim.
Don't worry, pal. I'm ready for anything.
Okej.
Hooray!
Ścigam się jeszcze raz w tym trzecim. Okej. A dlaczego zawsze jak zaczynam wyścig, to jestem na końcu? Nie wiem dlaczego jestem na końcu. Słabo. Szkoda, że jestem na końcu.
I'm not afraid of anything.
That's right.
Myszka Miki.
Mickey Mouse is in the house.
Nie wiem dlaczego zawsze muszę być na końcu. Teraz akurat nie start... Teraz akurat nie startowałem na końcu. Ale tak to zawsze startowałem na końcu. Uhu, what? Co? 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 Jak? Jak? Niech mnie ten szósty. Ej, ten szósty musi być na serio słaby. O, jak... What? Co? Jak oni to robią? O, dobra. Da się da. Ja też tak. Uhu. Co to? Ja mogę kliknąć tylko. O Jezu, on... A on tutaj jedzie na skróty. Uje. Jakby kaczor to na przejdzie. Wow. Ale jadę. To jest teraz tak. Drugie miejsce. Uhu. Pierwsze miejsce. Yeah, jadę sobie. Drugie miejsce. O, jakieś dwieście ileś na godzinę. Yahoo! Yahoo! O, ale wydupałem. Poleciałem. Poleciała moja przeszkoda nie tam, gdzie chciałem i dlaczego jestem taki wolny. Nie. Nie, dlaczego jestem to? O! Uhu. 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 Juhu. Juhu. Jej, pierwsze miejsce. O tak. Jedziemy sobie.
O, tak. Na O, tak. O nie, drugie miejsce! Nic się nie stanie, jak będzie drugie miejsce. Co się stało? Ui. <laughs> Haha, przeskoczyłem samochód. I mamy pierwsze miejsce. Ale fajnie. Ale ktoś mnie pewnie zaraz wyprzedzi, bo już niektórzy mnie doganiają. A nie, nie dogonili. Można sobie tak jechać. A nie, dogonili. Ale i tak wygrałem, bo ja jestem najlepszy w tą grę. Jestem najlepszy w tą grę, więc wygrałem. Jesteś najlepszy. Jestem najlepszy. Do widzenia.